W czas przychodzisz, drogi synu, pomówimy słówek parę. Z niejednego twego czynu niezachwianą wziąłem wiarę, iż wstępując w moje ślady, pobożności kroczysz drogą, że złe myśli, podłe rady nigdy zwieść cię z niej nie mogą. Radę temu, serce moje. Quando quindem już przy grobie żyję tylko jeszcze w tobie. Z sekatury gorzkie znoje, w nieustannej alternacie składam kornie ciebie gwoli. Przy najwyższym majestacie, bo ja tylko moje dziecię do fortunnej twojej doli aspiruję jeszcze w świecie.
Łaski ojca dobrodzieja, acz nieczęsty dowód drogi.
W tobie jedna ma nadzieja, lecz zazdroszczą mi jej wrogi. Syna z ojcem chcą rozdzielić, chcą się smutkiem mym weselić. Złego ducha pną mamidła, twej młodości stawią sidła.
Nie rozumiem.
Nie rozumiesz, starościanka.
Cna dziewica, tę ubóstwiać.
Skrycie umiesz.
Jeśli była tajemnica, to dlatego, żem chciał wprzody do sąsiedzkiej skłonić zgody.
Mnie z Cześnikiem! O mój Boże! Któż jej więcej pragnąć może niż ja, człowiek bogobojny?
Zezwól zatem, abym z Klarą...
Być nie może, żadną miarą. Cześnik burda, ja spokojny.
Lecz cóż Klara temu winna, że czasami stryj szalony?
Czy tam winna, czy niewinna, innej waści trzeba żony i serdeńko będzie inna.
Ach, mój ojcze, wyrok srogi.
Nieodmienny, synku drogi.
Moja dola, rzekłeś przecie, jednym celem na tym świecie.
Bóg to widzi i ocenia.
Ja ją kocham.
To się zdaje.
Nie przeżyję rozłączenia.
Ja się tego nie przestraszę.
I przysięgam.
Zamilcz wasze! Co los spuści, przyjąć trzeba. Niech się dzieje wola nieba. Lecz serdeńko, gdyś tak stały, gdzież dawniejsze twe zapały? Milczysz? Jakże?
Nie do wiary, jak o wszystkim wie ten stary.
Młodość. Morze.
Podstolina była kłądam ta jedyna, ta wybrana, ta kochana, teraz bawi u Cześnika.
Zaręczona Cześnikowi.
Póty temu nie uwierzę, póki sama nie odpowie.
Nie odpowie, Podstolina.
Zapytałem ją w tej mierze, a jeżeli Bóg dozwoli, przyjmie rękę mego syna.
Lecz nie przyjmie syn jej ręki.
Syn posłuszny, Bogu dzięki, intercyzę przyłączyłem, gdzie dokładnie wyraziłem, która zerwać zechce strona, ta zapłaci 100 000.
Moje szczęście warte więcej.
Szczęściem będzie taka żona.
Wprzód mogiła mnie przykryje. Lecz i Cześnik jeszcze żyje. On nas spali w pierwszym pędzie.
A, to Cześnik wisieć będzie. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba.
Ojcze!
Synu,
Ostre noże topisz w sercu syna twego.
nie ma złego bez dobrego.
Zmień twój rozkaz.
Być nie może.
Ach, litości!
Tę zyskałeś, patrz, ja płaczę.
Mieć nadzieję?
Nie, serdeńko, być nie może.
Ja z rozpaczy oszaleję.
Patrz, ja płaczę, ani słowa. Cnota, synu, jest budowa, jest to ziarno, które sieje. Jeszcze diable młoda głowa.